The offended has to see, if there's any possibility for reconciliation, that somebody has consistently changed.
Jeśli istnieje szansa na pojednanie, to ofiara musi zauważyć, że w jego winowajcy nastąpiła zmiana.
Then there's confession.
Kolejny krok to przyznanie się.
I say specifically what I've done.
Konkretnie nazywam szkody, jakie wyrządziłem.
Before we get into a conversation about forgiveness and reconciliation, I want to bring something up that we've talked about in general terms, but it has a real impact on what we're going to talk about shortly.
Zanim zaczniemy rozmawiać o przebaczeniu i pojednaniu, chcę zgłębić temat, o którym już mówiliśmy ogólnie.
And that is, inside the relationship of the Father, Son, and Holy Spirit is other-centered, self-giving love.
W relacji pomiędzy Ojcem, Synem i Duchem Świętym znajdujemy miłość skoncentrowaną na innych ludziach.
God is agape, and agape is other-centered, self-giving.
Bóg jest agape, czyli miłością bezinteresowną, obdarowującą innych.
There seems to be this commitment within religion to selflessness, as if it was a high value.
Wydaje się, że bezinteresowność w religii jest niezwykle ważna, jakby miała olbrzymią wartość.
I've been in so many conversations, for example, where women have been betrayed by their husbands.
Wielokrotnie słyszałem historie, gdzie kobiety były zdradzane przez swoich mężów, którzy nieraz wdawali się w romans.
They've had their husbands in multiple affairs, and the women are qualified as being selfless, ready to just take them back.
Mówi się o kobietach, że są altruistkami, bo mimo to są gotowe przyjąć mężów z powrotem.
There is something about selflessness that sounds good, but it is fundamentally wrong.
Jest coś w bezinteresowności, co brzmi dobrze, ale tak naprawdę jest złe.
The fact that you're created who you are actually matters, and it takes billions of us to begin to get a composite view of the face of God, the nature and character of God.
Fakt, że jesteś kim jesteś, ma znaczenie. I potrzeba miliarda ludzi, aby uzyskać złożony obraz natury i charakteru Boga.
For you to become fully human, fully alive, fully yourself is essential and is part of what God intends for you.
Podstawowym zamiarem Boga jest to, abyś żył pełnią i byś mógł być sobą.
Selflessness is not a value.
Bezinteresowność nie jest wartością, jest nią samoofiarowanie się.
Self-giving is. That means you have boundaries.
To oznacza, że masz granice i twoje wybory się liczą.
That means your choices matter. Forgiveness, incredibly powerful.
Przebaczenie ma niezwykłą moc
It's not just always an event.
i zazwyczaj jest procesem.
Usually it's a process. We forgive, and then it comes back up and we forgive again, and then we let go again.
Przebaczamy, coś wraca, znowu przebaczamy, znowu odpuszczamy.
Now, reconciliation, that's a different animal.
A pojednanie to inna historia. Pojednanie polega na odbudowaniu zaufania.
Reconciliation is about rebuilding trust, and that will take a long time.
A to zawsze zajmuje wiele czasu.
The offender has absolutely no right to tell the offended, you need to reconcile with me.
Winowajca nie ma prawa powiedzieć poszkodowanemu, kiedy nadchodzi czas pojednania.
Reconciliation, if it ever happens, is an absolute gift.
Pojednanie, jeśli kiedykolwiek nastąpi, to będzie wyłącznie prezentem,
It's never required, and it's never to be expected.
bo nigdy nie powinno być wymogiem.
Some of these thoughts come from Patrick Doyle and Veritas Counseling up in Canada, and I'm very grateful for their input.
Myśli, którymi się z wami podzielę, pochodzą od Patryka Doyle'a, doradcy małżeńskiego z Kanady.
In order for reconciliation to even be possible, Patrick says there are 4 steps that have to take place.
Patryk mówi, że aby doszło do pojednania, muszą najpierw mieć miejsce cztery kroki.
The first is conviction.
Pierwszym krokiem jest przekonanie, które ma miejsce między Bogiem a winowajcą.
And conviction is between God and the offender. The problem is we think that we can convict someone of their sin or of their unrighteousness.
Nasz problem polega na myśleniu, że możemy przekonać kogoś o jego grzechu.
We can't, not our job.
Ale to nie jest nasze zadanie.
It is the job of the Holy Spirit to get inside the world of someone who is locked into all their stuff and convict them, to open them up so that there is even a possibility of healing for them.
To zadanie Ducha Świętego, aby wejść do świata człowieka zamkniętego w swoich problemach i przekonać go do otworzenia się. Dzięki temu taka osoba może doświadczyć uzdrowienia.
But even at that point, there's no guarantee of reconciliation.
Jednak nawet po tym nie ma pewności, że nastąpi pojednanie.
The offender has to, at some point, absolutely own what they've done, specifically own what they've done.
W pewnym momencie winowajca musi przyznać się do swojego czynu.
The Holy Spirit doesn't expose things generally.
Duch Święty nie pokazuje nam ogólnych rzeczy, ale bardzo konkretne.
It's always specific. So if someone comes and they've got a general apology, you can be pretty sure that this is not legit.
Zatem jeśli ktoś przychodzi do ciebie z ogólnymi przeprosinami, możesz być prawie pewny, że nie pochodzą one z przekonania od Boga.
Conviction. Godly sorrow leads to repentance.
Boży smutek prowadzi do skruchy.
Worldly sorrow leads to death.
Światowy smutek prowadzi do śmierci.
Second thing, repentance.
Drugi krok to skrucha.
And repentance is a radical change of mind that is impacting a radical change of behavior over a long period of time.
Polega ona na radykalnej zmianie umysłu, która wpływa na długotrwałą zmianę zachowania.
The offended has to see, if there's any possibility for reconciliation, that somebody has consistently changed.
Jeśli istnieje szansa na pojednanie, to ofiara musi zauważyć, że w jego winowajcy nastąpiła zmiana.
Then there's confession.
Kolejny krok to przyznanie się.
I say specifically what I've done.
Konkretnie nazywam szkody, jakie wyrządziłem.
Not generally, but specifically. I say I was wrong.
Przyznaję się do winy, nie wskazując na innych palcem czy zrzucając z siebie winę.
In none of this do I point my finger. Do I blame shift? I own it.
To była moja wina.
I change.
Zmieniłem się i przyznaję się do tego.
I admit it. And I ask for forgiveness, the fourth thing.
I proszę o przebaczenie, co jest czwartym krokiem.
Even then, there's no guarantee or expectation that reconciliation will happen.
Nawet po tych krokach nie ma pewności, że nastąpi pojednanie.
At no point does the offender have the right to declare that the offended needs to be well and fixed and reconciled.
W żadnym przypadku winowajca nie ma prawa, by wmawiać poszkodowanemu, że musi mu wybaczyć i pojednać się z nim.
If that ever happens, it is an absolute gift.
Jeśli tak się stanie, należy to zawsze traktować jako prezent.
I have a friend named Dan, Dan Polk.
Mam przyjaciela Daniego, który kupuje domy i remontuje je.
And Danny, on the side, besides Me would buy and flip houses, and he used it as a way to mentor young men.
aby organizować w nich spotkania dla młodych mężczyzn.
And he lost his finished contractor.
Stracił on swojego ostatniego pracownika od wykańczania wnętrz i kiedy poinformował o tym agenta nieruchomości, ten odrzekł: Słyszałem o nowym chłopaku w mieście, który kocha Jezusa i jest godny zaufania
And he talked about it to his realtor. And the realtor says, you know, I've heard about this new kid. He's just arrived in town. He's a young man, loves Jesus, trustworthy from everything I've heard, and does really good finish work.
i jest dobrym pracownikiem.
So he comes over and he's in the room taking these measurements when I called Danny.
Chłopak przyszedł, wykonał pomiary i wtedy zadzwoniłem do Daniego, z którym rozmawiałem 15 minut.
So Danny talks to me for about 15 minutes, and when he gets off the phone, this young man turns to him and says, was that the Paul Young who wrote The Shack?
Kiedy skończyliśmy rozmowę, młodzieniec zwrócił się do Daniego: Czy to był Paul Young, autor chaty?
<laughs> And Danny says, yeah.
Tak, odpowiedział Danny.
Why? He said, you know, my father-in-law went to school with him in New Guinea.
Mój teść chodził z nim do szkoły w Nowej Gwinei, powiedział chłopak.
What? He said, yeah. Danny says, well, you want to talk to him?
Danny spytał, czy chłopak chce ze mną porozmawiać.
He says, sure. So Danny calls me back, and he goes through this whole scenario.
Po czym znowu do mnie zadzwonił, opowiadając mi całą historię.
I said, really? What's his father-in-law's name?
Spytałem, jak nazywa się jego teść i usłyszałem Joe Smith.
What is your father-in-law's name? It's Joe Smith. Here, talk to him.
Porozmawiajcie ze sobą.
So I'm talking to Joe Smith's son-in-law.
Tak więc rozmawiam z chłopakiem przez kilka minut, a kiedy znowu dostałem do telefonu Daniego, spytałem:
And we talked, nice kid, talked for like 10, 15 minutes. And then Danny picks the phone back up, and I said, Danny, Joe Smith
czy wiesz, że to właśnie Joe Smith wykorzystywał mnie seksualnie w szkole z internatem?
was my primary sexual abuser in boarding school. <gasps> And you could hear the wind being sucked out of Danny's breath, you know.
Po czym usłyszałem, jak Danny wciąga powietrze z przerażenia.
So I said, don't say anything.
Nic nie mów, przebaczyłem mu dawno temu, powiedziałem do Daniego.
I forgave him a long time ago. Well, unbeknownst to me, Joe was in the U.S.
Nie wiedziałem, że Joe, mimo pracy za granicą, nadal wracał do USA.
He's still working overseas. And a couple weeks later, he spends the night at his son-in-law's house, and his son-in-law says, you won't believe who I talked to on the phone.
Kilka tygodni po zaistniałej sytuacji Joe wraca do kraju i śpi u swojego zięcia, który nieświadomy niczego mówi: nie uwierzysz, z kim ostatnio rozmawiałem przez telefon.
Paul Young, the guy who wrote The Shack.
Z Paulem Youngiem, autorem chaty.
Meanwhile, I'm at a book fair, and I get an email from Joe,
Chwilę później, będąc na kiermaszu książek, dostaję wiadomość od Joe.
and it says, we need to talk.
Musimy porozmawiać.
And even though the forgiveness has been there for all these years, little crossroads like that suddenly raise all kinds of emotional responses inside of us.
Mimo że wybaczyłem mu dawno temu, to takie sytuacje wzbudzają w nas wiele emocji.
I was at a book fair. I was going to speak to this group of people the next morning.
Następnego ranka miałem przemawiać na kiermaszu.
And on my way into that breakfast of about 250 people, I just called the number that Joe had left.
I w drodze na śniadanie zadzwoniłem pod numer, jaki zostawił mi Joe.
And he said, you know, I can't talk right now.
Kiedy odebrał, powiedział: nie mogę teraz rozmawiać, stoję w korku w Atlancie.
I'm in Atlanta traffic. Is there any possibility that we can talk tonight?
Czy możemy porozmawiać wieczorem?
And I'm halfway through The Shack.
Jestem w połowie czytania chaty, którą chciałbym skończyć, zanim porozmawiamy.
I'd like to finish it before we talk. I said, sure.
Jasne, odpowiadam.
So I walk into this breakfast, and during the question and response time, first question I get, Paul, you've indicated there was sexual abuse in boarding school.
Po śniadaniu, kiedy jest moment na pytania, słyszę: Paul, wspominałeś o wykorzystywaniu seksualnym w szkole z internatem. Czy pogodziłeś się z tą osobą?
Has any of that been reconciled? And I burst into tears.
Po czym zaczynam płakać i opowiadać o ostatnich wydarzeniach.
And I tell him about this encounter between And the son-in-law of Joe Smith. And I tell them I'm going to be talking to him tonight, and they pray for me, and we're crying.
Wspomniałem o wieczornej rozmowie, jaka jest przed nami, więc ludzie zaczęli się o mnie modlić.
And then that evening, I called the number, and I started this way, because the last time I'd seen Joe Smith was years before, and I'd locked up.
Nie widziałem Joe od lat, ale wiedziałem, że kiedy mój przyjaciel spotkał się z nim, Joe pokazał swoją starą naturę, mówiąc: chłopcy zawsze będą chłopcami.
And then I'd heard that one of my friends had confronted him, and his response was, boys will be boys. So I started the conversation.
Dzwoniąc do niego, zacząłem od słów:
Joe, I don't know if this matters to you.
Joe, nie wiem, czy to ma dla ciebie znaczenie,
I don't know if you care about this at all, but this deeply matters to me.
ale dla mnie ma.
It matters that I know that you know that I forgave you a long time ago.
Liczy się to, że wiem, że ty wiesz, że przebaczyłem ci dawno temu.
There's this silence on the other end of the phone.
Po drugiej stronie słuchawki, po chwili ciszy, usłyszałem:
And then he says, that matters to me too.
dla mnie też to się liczy. Po czym rozmawialiśmy przez 40 minut.
And we start talking for about 40 minutes. We start talking our way through the abuse.
Zaczęliśmy rozmawiać o wykorzystywaniu, o tym, jak szkoła z internatem była dla nas straszna.
Boarding school was horrible for us. If I was to step back and look at what we went through, of all the kids, Joe, who's probably ADHD, who knows, but he spent probably half his elementary education in lockup.
Gdybym miał spojrzeć wstecz, to Joe był jednym z dzieci, które spędziły połowę czasu swojej edukacji w zamknięciu.
There was a day where he was required to lay on the concrete, and every student in that school was required to kick him as hard as we could to prove to him what a piece of crap he was.
Był dzień, kiedy Joe miał położyć się na betonie, a uczniowie mieli go kopać z całych sił, aby udowodnić mu, jak jest beznadziejny.
So we walk through our stuff. And at the end of the conversation, he says, I'm leaving to go back overseas this fall.
Kiedy kończyliśmy naszą rozmowę, powiedział: jesienią wracam za granicę, czy możemy się spotkać?
Can I see you? I said, I don't know, my schedule is kind of crazy.
Nie wiem, mój grafik jest napięty, odpowiedziałem.
But it worked out that when I landed in North Carolina, Joe drove up from Atlanta, and we met at a restaurant across from each other, just he and I.
Ale udało nam się spotkać, kiedy byłem w Północnej Karolinie. Joe przyjechał z Atlanty, abyśmy mogli spotkać się na obiad i to zakończyć.
And we finished it. And then Joe drives me over to where Danny's waiting for me.
Po spotkaniu Joe podwiózł mnie do miejsca, w którym czekał na mnie Danny.
And what began with this encounter with Danny ends with Danny meeting Joe Smith.
Spotkanie, które zaczęło się od Danego, kończy się na tym, że Danny poznaje Joe.
Forgiveness is one thing.
Przebaczenie to jedno,
The arduous process of reconciliation, something completely different.
a mozolny proces pojednania to coś innego.
We need to be able to distinguish between the two.
Musimy być w stanie odróżnić te dwie rzeczy.
And at the heart of it is, if you're not a person, if you think that selflessness means you need to be a doormat,
Jeśli uważasz, że bezinteresowność jest najważniejsza i jesteś niczym wycieraczka do butów, to musisz w swoim życiu wprowadzić zmiany i stać się prawdziwym człowiekiem.
you need to open up your life for some change and become a real person. In the relationship of the Father, Son, and Holy Spirit, none of the members of the Trinity are ever diminished nor Absorbed.
W relacji między Ojcem, Synem i Duchem Świętym żadnemu z członków Trójcy nie umniejszano.
The Spirit never becomes the Father.
Duch nigdy nie stał się Ojcem, a Syn nigdy nie stał się Duchem.
The Son never becomes the Spirit. When the Holy Spirit comes to Jesus, the Holy Spirit is not there to add something to Jesus, but to celebrate who he is.
Kiedy Duch Święty przychodzi do Jezusa, nie zjawia się, aby dodać coś Jezusowi, ale by celebrować to, kim jest Jezus.
When the Holy Spirit comes to you, the Holy Spirit has come to celebrate who you are.
Kiedy Duch Święty przychodzi do ciebie, przychodzi, by celebrować to, kim jesteś.
Let us together grow up into being who we were always intended to be.
Musimy zakorzeniać się w naszą tożsamość.
This incredible creations, new creations, fully human, fully alive.
Jesteśmy niezwykłymi, nowymi stworzeniami, stworzonymi do życia w pełni.
I want to read you an email that I got this morning.
Przeczytam wam wiadomość, jaką dostałem dziś rano.
This tells you how fresh some of this is, and I've already been in touch with these folks and gotten permission to share this with you.
To wszystko jest dość świeże, ale dostałem pozwolenie, aby podzielić się tym.
I wanted to write you about my sister named Carol.
Chciałbym napisać ci o mojej siostrze, Carol.
Her story is one of parental sexual abuse occurring some 50 years ago, from the age of 5 into her early teens.
Jej historia dotyczy wykorzystywania seksualnego przez rodzica, które wydarzyło się 50 lat temu. Zaczęło się, gdy miała 5 lat i trwało kilka kolejnych lat.
This occurred at her shack on Carter Avenue, the house where my parents raised a large family.
Działo się to w naszym rodzinnym domu.
Carol entered into a deepening relationship with Jesus as a little girl, but it wasn't until her college years she brought Jesus back to the family.
Carol miała głęboką relację z Bogiem, odkąd była dzieckiem. Ale dopiero na studiach mówiła nam o Jezusie w domu.
Over the course of time, all of us have learned to love Jesus as the way, the truth, and life.
Przez lata uczyliśmy się kochać Jezusa i poznawać Go jako drogę, prawdę i życie.
It took my father until his deathbed that he too entered relationship with Jesus.
Jednak mój tata przyjął Jezusa dopiero na łożu śmierci.
And Carol's a strong person.
Carol ma silną osobowość.
She believes in a big, good God, one that works miracles that are beyond our comprehension.
Wierzy w dobrego Boga, który czyni cuda wychodzące poza nasze wyobrażenia.
And she's sown countless seeds, talking to many people about Jesus.
I sieje, mówiąc wielu osobom o Jezusie.
I owe my relationship to Jesus to her.
To właśnie jej zawdzięczam moją relację z Nim.
For 50 years, Carol has suffered from the torturous memories of sexual abuse administered by my father, her father.
Przez 50 lat Carol cierpiała przez wspomnienia tortur, jakie wyrządził jej nasz ojciec poprzez wykorzystywanie seksualne.
50 years of depression, insomnia, and severe agoraphobia, the demons of Carter Avenue poking and prodding.
50 lat depresji, bezsenności i lęku przed otwartą przestrzenią. Nawiedzały ją demony z naszego domu.
Even through her constant prayer and closeness to God, she wasn't able to be normal.
Mimo jej modlitw i bliskości z Bogiem nie była w stanie normalnie funkcjonować.
She forgave my father face-to-face 27 years ago.
Przebaczyła mojemu ojcu 27 lat temu.
She prayed, talked to him, never gave up on him, talked to him on his deathbed.
Modliła się, rozmawiała z nim i nigdy z niego nie zrezygnowała. Rozmawiała z nim na jego łożu śmierci.
Who does that?
Kto tak robi? Najpierw była wykorzystywana seksualnie, później torturowana przez bolesne wspomnienia, a i tak walczyła o zbawienie duszy swojego ojca.
Sexually abused and then tormented by it, and she fights to save her father's soul. During her years of suffering, she didn't ask why those things happened to her.
Przez lata cierpienia nie pytała, dlaczego takie rzeczy jej się przydarzyły.
She was asking why the depression, why the insomnia, why the agoraphobia.
Pytała, czemu miała depresję, bezsenność i lęk.
Hadn't she suffered enough?
Czyż nie cierpiała wystarczająco? Ludzie mówią, że taka była wola Boża, ale czy na pewno?
Okay, people say it's God's will, but really? 50 years of this? Had God abandoned her?
Czy Bóg ją opuścił?
Carol felt that she was left on her own, used and abused is one thing, but thrown to the curb to suffer for so long.
Carol czuła się odrzucona. Wykorzystywanie to jedna sprawa, ale cierpienie przez taki okres czasu to co innego.
I recently sent her a copy of your book after reading it myself.
Po przeczytaniu twojej książki wysłałem jej egzemplarz.
The book touched me and I wanted her opinion of its contents.
Książka bardzo mnie poruszyła i chciałem poznać jej opinię.
She read it, and the response I got from her was not what I expected.
Po przeczytaniu wysłała mi odpowiedź, jakiej się nie spodziewałem.
The shack brought her to tears.
Chata doprowadziła ją do łez płynących z głębi jej duszy.
I'm talking tears from the very depth of her soul. I wasn't sure what was going on until she told me the full story of her shack.
Nie byłem pewny, o co jej chodziło, dopóki nie opowiedziała mi całej historii o jej chacie.
You see, even though the book, I'm sure, rekindled those awful moments for her, it's the part about Mac's communion with the Trinity.
Mimo że książka wzbudziła w niej bolesne wspomnienia, to Carol wierzy, że tak jak Mac doświadczył społeczności z Trójcą, tak i ona może to przeżyć.
Carol believes this can happen. She wants to have this sit down with God.
Ona chce mieć takie spotkanie z Bogiem, bo ma do Niego wiele pytań.
She has a lot of questions. She wants to say that she accepts her cross.
Chce mu powiedzieć, że akceptuje swój krzyż i wie, że nie została opuszczona.
But she tells me she knows that she hasn't been abandoned. The shack, fiction or not, is real to her.
Chata, niezależnie czy jest fikcją czy nie, dla niej jest prawdziwa.
The hope of spending a weekend is real to her.
Nadzieja na spędzenie takiego weekendu jest dla niej realna.
She wrote me a letter in graphic detail, told me the abuse and the story.
Napisała mi list, w którym szczegółowo przedstawiła historię wykorzystywania. Chyba nie muszę wyjaśniać, jaki ogarnął mnie gniew.
Man, the anger that surfaced in me, I probably don't need to explain it. I didn't sleep.
Nie mogłem spać przez myśli w mojej głowie.
The thoughts in my head were turning me round and round. I knew I was going to call her in the morning, but what was I going to say to her?
Wiedziałem, że zadzwonię do niej rano, ale co miałem jej powiedzieć?
What words to comfort her?
Nie miałem słów, aby ją pocieszyć.
I didn't have anything. No bullet points, no catchphrases, nothing that I thought would help, and I fell asleep.
Nic, co mogłoby jej pomóc. Wtedy zasnąłem.
I don't know when, but when I woke up, I had this thought.
A kiedy obudziłem się, pojawiła mi się myśl, że po wysłuchaniu wszystkich szczegółów nie wstydziłem się jej.
I realized after hearing all the details, I was not ashamed of her. I didn't know how to fix her, but I knew I wasn't ashamed of her.
Nie wiedziałem, jak jej pomóc, ale wiedziałem, że się jej nie wstydzę.
I didn't see her for anything other than my beautiful sister.
Zawsze widziałem w niej moją piękną siostrę.
I sensed the Holy Spirit was working, and the Holy Spirit told me, call her now and just say to her, you're not ashamed.
Czułem, jak Duch Święty działa i mówi mi: zadzwoń do niej teraz i powiedz, że się jej nie wstydzisz.
I did.
I tak też zrobiłem.
We had a long talk in the morning, and the results, well, here's the email I just received.
Mieliśmy rano długą rozmowę, a jej efektem była wiadomość.
Dear Bill,
Drogi Billu,
you did something for me on Monday that no other family member has ever been able to do.
w poniedziałek zrobiłeś coś, czego żaden członek naszej rodziny nie był w stanie zrobić.
You met me at Carter Avenue.
Spotkałeś mnie w naszym domu,
You met me in the shack.
w mojej chacie.
Hand in hand, you and I walked through every room.
Trzymając się za ręce, przeszliśmy przez każdy pokój.
We opened every crawl space.
Otworzyliśmy każdy schowek.
We looked behind every door and investigated under every bed.
Otworzyliśmy każde drzwi i sprawdziliśmy każdy zakamarek.
My big, strong brother went into the scariest place on earth with me and proved that there was nothing to fear.
Mój duży, silny brat wszedł ze mną w najstraszniejsze dla mnie miejsca i udowodnił, że nie ma się czego bać.
Nope, no monster here.
Nigdzie nie było żadnych potworów.
Nope, no monster here either. In my dreams, I've been back there so many times, but always alone.
W moich snach byłam tam wielokrotnie, ale zawsze sama. Aż do teraz.
Until now. How can I thank you?
Jak mogę ci dziękować?
You prayed that I would have a face-to-face meeting with the Trinity.
Modliłeś się, abym doświadczyła spotkania z Trójcą twarzą w twarz, ale to, co zrobiłeś, było równie wspaniałą rzeczą.
What you did is the next best thing. A miracle's taking place.
Zaczyna dziać się cud, w którym zostaje przywrócone życie.
Life is being breathed into the dead. I have friends
Mam przyjaciół, którzy nie pamiętają życia bez cierpienia i bólu.
who can't remember not suffering or being in pain. There are no quick answers to this.
Nie ma łatwych odpowiedzi na takie sytuacje.
But there is a God who knows suffering.
Ale jest Bóg, który zna cierpienie.
And somehow there's a mystery about all this, that we get to participate in the sufferings of Jesus.
Istnieje tajemnica dotycząca naszego uczestnictwa w cierpieniu Jezusa.
Not in some kind of masochistic way, but a God who enters this broken world in order to be with broken humanity.
Chodzi mi o Boga, który wchodzi w nasz pełen cierpienia świat po to, aby z nami być.
And in turn, we get to participate in the midst of our own sufferings, as well as in the sufferings of those around us.
W zamian my uczestniczymy w naszych cierpieniach i cierpieniach innych.
We have to go back to the places we were hurt and look for the God who is always there.
Musimy wrócić do miejsc, w których zostaliśmy zranieni i szukać Boga, który zawsze tam będzie.
We've been talking about a God who is a good communicator, a God who wants to be known, a God who is relational and knows us.
Mówiliśmy o Bogu, który umie się z nami komunikować. O Bogu, który chce być poznanym, który chce relacji i który nas zna.
But we're never going to comprehend everything about God.
Ale nigdy nie uda nam się pojąć Boga. To nie jest możliwe.
That's not a possibility. It's this massive exploration for eternity.
To potężne odkrywanie będzie miało miejsce w niebie.
So what are your questions right now about God, about life, about relationship with God?
Jakie masz teraz pytania na temat Boga, życia i relacji z Bogiem?
Would you be willing to write those questions down and maybe share them with a friend?
Czy byłbyś w stanie spisać te pytania i podzielić się nimi z przyjacielem?
We'll see you next time.
Do zobaczenia.